Masz taki problem, że jesteś na diecie low FODMAP i w momencie, kiedy zmienią się plany, musisz wyjść gdzieś, zapomnisz posiłku albo musisz szybko przeorganizować swój dzień, nagle jest stres, jest lęk, bo nie wiesz tak naprawdę, czy jest coś, co możesz kupić, coś, co możesz na szybko zjeść, coś, co Ci faktycznie nie zaszkodzi i nie sprawi, że wypadniesz z etapu eliminacji. Wybrałam się dla Ciebie do Biedronki i przejrzałam, co jest dostępnego z produktów low FODMAP, coś, co możesz wziąć od ręki, coś, co możesz zjeść jako szybką przekąskę i przez to będziesz dalej na diecie low FODMAP. Także zapraszam Cię na szybki przegląd produktów z Biedronki. Daj oczywiście znać, czy taki przegląd jest dla Ciebie wartościowy. Jeśli tak, chętnie nagram dla Ciebie taki przegląd również z innych sklepów. Zanim jeszcze do produktów spożywczych, bardzo serdecznie chciałabym Cię poprosić o lajka pod tym filmikiem oraz o subskrypcję. Dlaczego? Dlatego, że prawie 80% osób oglądających te filmiki nie subskrybuje tego kanału, tak wynika ze statystyk, także będzie mi mega miło, nie kosztuje Cię to nic, tylko jedno kliknięcie, a dla mnie znaczy bardzo dużo.
Lecimy z przykładowymi produktami. Maliny jak najbardziej jako owoc, marchewki. Oczywiście jest tu folia, nie jest to najlepsze, ale jest to jakieś rozwiązanie na szybko. Jogurty bez laktozy, nieważne jaka firma, patrzcie po prostu na skład i na to, czy będzie to bez laktozy. Czekolada czarna 70%. Ważne, żeby w składzie po prostu nie było mleka ani innych dodatków. Pestki dyni, jak i inne pestki nasiona, które będą low FODMAPowe, na przykład właśnie migdały łuskane, pestki dyni czy słonecznik. Oczywiście patrzcie, czy w składzie nie ma jakichś dodatków. Banany, wybierzcie te zielone. Jogurt kokosowy, też zwróćcie uwagę, czy nie ma w składzie jakichś dodatków, aczkolwiek ten jest bezpieczny dla Waszych jelit. Wafle ryżowe, tutaj są akurat takie ze słonecznikiem, przez to, że słonecznik jest low FODMAP, to one też będą low FODMAP. Tutaj znalazłam jeszcze takie jaglane z pieprzem, więc też będą spoko opcją low FODMAPową. Dalej łosoś, jest to coś, co również możecie wziąć de facto po prostu od ręki, zjeść po prostu czy w aucie, czy w jakimś innym miejscu, jak będzie Wam po drodze. Borówki, czyli klasyka klasyków, w pudełeczku, pamiętajcie, żeby umyć. Tutaj mamy skyr bez laktozy, jest to też jogurt naturalny, jakby nie było, ale bez laktozy. No i rekreacyjnie tutaj coś takiego znalazłam. Są to chrupki, które również składem są low FODMAP. Jakby się uprzeć, to tutaj również nachosy, które w składzie mają dosyć mało składników. One no również nie będą teoretycznie tutaj szkodziły w kontekście FODMAPów, aczkolwiek pamiętajcie, że takie produkty jak właśnie chipsy solone, które de facto są low FODMAP, nie jest to produkt, który powinien być w diecie low FODMAP, ponieważ powinna ona być stosunkowo lekkostrawna.
Jeśli jesteś na diecie low FODMAP lub zabierasz się za to, żeby wejść na dietę, aczkolwiek nie wiesz, jak to dokładnie poukładać, jak przejść przez etap eliminacji, przez etap reintrodukcji i wprowadzania wszystkich produktów do diety, oczywiście zapraszam Cię do współpracy z moimi dietetykami online. Możesz skorzystać z konsultacji zarówno mailowej, jak i na żywo wideo oraz wtedy dobierzemy do Ciebie indywidualny plan żywieniowy Indywidualną dietę. Całą ofertę i informacje znajdziesz w opisie tego filmiku.